Dom nauki
To uniwersytet, nie piaskownica.
to poważne miejsce dla poważnych ludzi, zadających poważne pytania.
Zastanawiałem się, jak wampiry się golą, skoro nie odbijają się w lustrach.
Różne osobowości,
Inżynierowie są równie mądrzy co fizycy. Odwołaj to.
różne cele.
Chcę, żebyś się z nią przespał w zamian za kilka milionów dla twojej katedry? Chyba tak. Farciarz.
Pod jednym dachem.
Tłum zamiera, gdy Cooper podchodzi do tablicy. Wkracza do akcji.
Teoria wielkiego podrywu. Od poniedziałku do piątku o 20 w Comedy Central.
Przyjemnego weekendu. Nawzajem.
Dzieci są jak drapieżniki.
Tak, doprowadzę was do szału.
Lepiej ich nie drażnić,
Wszystko mnie piecze i swędzi, zwłaszcza wokół.
bo mogą zranić.
Tak się kończy używanie penisa zamiast mózgu. Ups. Judith, zabieraj synalka. Jeśli to ma być zapowiedź wieku dojrzewania, to czarno widzę przyszłość.
2,5. Od poniedziałku do piątku o 8:10 w Comedy Central.
Nie włączaj jej znowu. Co to było? To wszystko, na co ich stać.
Przyjaciele, od poniedziałku do piątku o 17 w Comedy Central. Masz nierówno pod sufitem?
Tu Joey. Ta.
Tutaj to normalne.
To nasz mega głośny sąsiad.
W naszym domu znajdziesz najlepsze komedie,
Łóżka. Topa.
najostrzejsze żarty,
Tam na górę nie wybieramy byle kogo. Tam jest k***a creme de la creme.
Jest problem.
największych dziwaków.
Wesołych świąt. Chcesz gadać, to najpierw pomiziaj.
Wpadnij na serial.
Dziś można wznieść tylko jeden toast. Za małżeństwa dwupłciowe.
Zostań na dłużej.
O mój Boże. Ludzi to śmieszy. I o to chodzi.
House of Comedy. Witaj w domu pełnym śmiechu. We wrześniu zamieszkaj w Comedy Central.